Dzień dobry, cześć, witajcie. Robimy dalszą część tego ananasa pięknego. Oczywiście zapraszam Was na kawę i na fajnie spędzony czas ze mną. Jak tam u Was? Uchyliłam sobie okno troszkę, bo jest dziś, powiem Wam, bardzo zimno, więc za dużo nie uchyliłam, ale troszeczkę jest. Także łyk kawy. I robimy sobie dalej tą naszą piękną serwetę ananasową. Czyli tu jest ten duży ananas, no nie? A my robimy ten mniejszy teraz. Czyli przybliżę Was troszeczkę. Miejmy nadzieję, że się uda bez problemu. Czyli jestem tutaj. Tak wygląda. Odwracam robótkę sobie na drugą stronę i muszę przejść oczkami ścisłymi, zamykającymi do następnego rzędu. Raz, dwa, trzy, cztery. Dwa podwójne słupki. Dwa oczka łańcuszka. Trzy. Trzeci podwójny słupek. O. Trzy oczka łańcuszka i oczko ścisłe, trzy oczka łańcuszka, oczko ścisłe i trzy oczka łańcuszka. I oczko ścisłe i tak sobie przerabiamy ten motyw ananasa do końca. A tutaj robimy tak samo trzy podwójne słupki, dwa oczka łańcuszka, trzy podwójne słupki.
Tak, czyli to był rząd, już Wam powiem, poczekajcie, bo muszę sprawdzić. Czyli ten rząd miałam 15, 16, 17, teraz będzie 18. Oczywiście odwróciłam robótkę na drugą stronę i przechodzę oczkami ścisłymi, zamykającymi do następnego rzędu. Raz, dwa, trzy, trzy, cztery. Dwa podwójne słupki. Dwa oczka łańcuszka. Trzy podwójne słupki. Trzy oczka łańcuszka i ananaska sobie robimy oczko ścisłe, trzy oczka łańcuszka. I tak sobie przerabiamy do końca rzędu. Robimy sobie 3 podwójne słupki, 2 oczka łańcuszka, 3 podwójne słupki i przewracamy robótkę na drugą stronę. Teraz będziemy sobie robić rząd 19. Okay. I raz, dwa, trzy, cztery oczka łańcuszka, dwa podwójne słupki, dwa oczka łańcuszka i 3 podwójne słupki. Trzy oczka łańcuszka i tutaj ananasek. Robimy sobie oczko ścisłe, 3 oczka łańcuszka i tak do końca rzędu. I przekładamy robótkę na drugą stronę.
Ok, rząd 20. Trzy oczka łańcuszka. Dwa podwójne słupki. Dwa oczka łańcuszka. Trzy podwójne słupki. Trzy oczka łańcuszka. I ananasek sobie robimy oczko ścisłe, trzy oczka łańcuszka, oczko ścisłe, trzy oczka łańcuszka, oczko ścisłe, trzy oczka łańcuszka i dalej sobie robimy ananas do końca rzędu i przewracamy robótkę na drugą stronę. Rząd 21. Raz, dwa, trzy, cztery oczka łańcuszka, dwa podwójne słupki, dwa oczka łańcuszka, trzy podwójne słupki, trzy oczka łańcuszka, oczko ścisłe, trzy oczka łańcuszka, oczko ścisłe, trzy oczka łańcuszka, oczko ścisłe, trzy oczka łańcuszka i znowu sobie przerabiamy.
A już przerobię. Jakoś powiem Wam szczerze, teraz mi to nawet idzie lepiej. Na początku jak nagrywałam, to tak trochę, powiem Wam szczerze, nie wiedziałam jak. Uczyłam się tam od innych dziewczyn trochę oczywiście, a potem tak po swojemu troszkę zaczęłam. Ok. Czyli przewracam sobie robótkę. Przewrócona jest. Rząd 22. I przechodzimy oczkami ścisłymi. Wiecie, mi uciekło. Oj, przepraszam, mi się coś odbiło. Raz, dwa, trzy. Ok, dwa oczka łańcuszka. Teraz będą trzy podwójne słupki. Oczko ścisłe, trzy oczka łańcuszka, oczko ścisłe, trzy oczka łańcuszka, dwa podwójne, boże, trzy podwójne słupki <clears throat> z tymi dwoma <clears throat> podwójnymi. Pamiętajcie, że jak widzicie, <laughs> że robię trzy podwójne narzuty, a mówię dwa podwójne albo jakoś inaczej, to zawsze <laughs> róbcie to, co robię, <laughs> bo czasami może język nie iść równo z głową. No, zdarza się przejęzyczenie, także zapamiętajcie, że przepraszam Was za przejęzyczenia, jakie się gdzieś tam mi zdarzają. Ok, dobra. Czyli rząd 22 to mamy zrobione. O, tak powinien wyglądać rząd 22. Ok. Czyli odwracamy sobie robótkę. Rząd 23 to już będzie koniec tego ananasa naszego pierwszego.
Ok. Raz, dwa, trzy, cztery oczka łańcuszka. Dwa podwójne słupki. Tak. I przechodzimy sobie tutaj trzema podwójnymi słupkami. Ok. Czyli oczko łańcuszka tu robimy, czyli w rzędzie 24. Odwracamy sobie robótkę. Czyli mamy tak. I robimy sobie raz, dwa, trzy, cztery, cztery, pięć oczek ścisłych. I zakończamy ten ananas. Czekajcie, mam tu nożyczki. Utnijmy sobie ciach niteczkę. Okay. A potem ją oczywiście, pamiętajcie, trzeba schować. Czyli mamy ten ananas tak już zrobiony, ten pierwszy. Tak. A później będziemy robić tego dużego ananasa następnego. Teraz robimy tego większego ananasa. Oczywiście zahaczacie sobie niteczkę tutaj i robicie 4 oczka łańcuszka, 2 podwójne słupki, 2 oczka łańcuszka, 3 podwójne słupki, Ja to potem utnę. Tak, pamiętajcie tutaj. 3 oczka łańcuszka, oczko ścisłe, 3 oczka łańcuszka, oczko ścisłe, 3 oczka łańcuszka, oczko ścisłe i tak sobie robimy tutaj dotąd i odwracamy robótkę na drugą stronę. A Wam przerobię i pokażę. Nie będziemy się nigdzie spieszyć. Szydełko to nie są wyścigi. Znaczy ja tak uważam, bo wszędzie dziewczyny na tych kanałach tak szybko, szybko, ja nie wiem. Czy to szydełko to na wyścigi się robi, czy co? Nie wiem, czy też tak uważacie. Jak macie ochotę na super fajnie wolno spędzony czas, to zapraszam do mnie. Nikt nas nie goni. Pamiętajcie, piszcie, jakby coś było niejasne. Zawsze Wam odpiszę. Ok, czyli tutaj tak ma wyglądać ten większy ananas. I odwracamy robótkę i przechodzimy do następnego rzędu. 4. O, zegar bije, chyba 10 mam. <laughs> Ok. Ok, dziewczynki moje drogie, czyli w tym dużym ananasie to bym miała rząd. Poczekajcie, bo muszę sprawdzić, czyli tu miałam rząd 15, tak? Czekajcie.
Czyli tu bym miała rząd 15, ten by był. Pamiętajcie, jak macie tak, 15, 16, ten jest 17. I robimy sobie rząd 17 i odwracamy robótkę na drugą stronę. Wiem, że to jest tak samo, ale będę robić Wam po kolei, żeby się nie pogubić. Teraz, oj, przepraszam, poczepowałam Was, 18 rząd. 18 rząd. Trzy oczka łańcuszka, dwa podwójne słupki, dwa oczka łańcuszka, trzy podwójne słupki, trzy oczka łańcuszka i oczko ścisłe, trzy oczka łańcuszka i oczko ścisłe. I tak sobie przerabiamy rząd do końca. Odwracamy robótkę i na drugą stronę. Rząd 19. Czyli dwa podwójne słupki, trzy oczka łańcuszka, dwa oczka łańcuszka i trzy podwójne słupki. Raz, dwa, trzy, a w rzędzie 19 robimy sobie oczko ścisłe, trzy oczka łańcuszka, oczko ścisłe, trzy oczka łańcuszka, oczko ścisłe. Pamiętajcie, że w rzędzie 19 tutaj już ma wychodzić dwa te okienka z oczek łańcuszka. Rząd 20.
Tak samo przechodzimy oczkami ścisłymi, zamykającymi. Raz, dwa, trzy oczka łańcuszka, dwa podwójne słupki, dwa oczka łańcuszka, trzy podwójne słupki. Czekajcie, bo mi gdzieś tam uciekło. Ok. Jeszcze jeden. I teraz raz, dwa, trzy oczka łańcuszka. Czekajcie, bo mi coś to źle. Oczko ścisłe. Trzy oczka łańcuszka. Oczko ścisłe. Trzy oczka łańcuszka. I tutaj sobie robimy tak do końca i przewracamy robótkę na drugą stronę. Rząd 21, trzy oczka łańcuszka, dwa pojedyncze słupki. I przechodzimy do zamykania sobie tego ananasa. Trzy podwójne słupki. Ok, tak to wygląda. Odwracamy sobie robótkę i będziemy zamykać tego ananasa. Rząd 22, czyli oczko łańcuszka i oczkami ścisłymi zamykamy 2, 3, 4, 4, 5 i to powinno być 6 tych oczek ścisłych. Gdzieś mi to uciekło. Ok. Czyli ucinamy.
Zamykamy sobie robótkę. No i oczywiście chowamy niteczki. Pamiętajcie, kochani, że każdego ananasa robimy w ten sposób, jak ja Wam pokazałam. Ten będzie taki trochę większy. Nie wiem, czy tu widać. O, jest. A ten będzie taki wyższy. Mniejszy. Czekajcie, może tak będzie lepiej widać. O. Tak się będzie prezentować. Oczywiście napinamy. Pokażę Wam. Oczywiście kawy jeszcze nie skończyłam, bo jak z Wami robię, to zawsze sobie kawkę piję. No, zmniejszę Wam. Tak to wygląda. Piękna będzie serweta. Pokażę Wam białą, tylko ją przyniosę. Więc szara ze srebrną nitką tak się prezentuje. Spróbuję Wam jeszcze troszkę zmniejszyć. Ok, odłożę ją na chwilkę, bo to jest moje nie pierwsze podejście do tej serwety. A biała, jak będziecie chciały sobie zrobić, no to tak się prezentuje. No, myślę, że jest piękna. Ona jest zrobiona grubszym kordonkiem, chyba Arią, <clears throat> ale już nie pamiętam. <clears throat> Ale tak wygląda tym grubszym kordonkiem. I biała. Także jest śliczna. Zapraszam do zrobienia. Zróbcie sobie na takich meblach. Pięknie wygląda. Patrzcie, jak położycie na środek stołu. Nic po prostu nie trzeba na nią kłaść. Wystarczy, że ona leży. To jest sama piękna w sobie. Mam swetr oczywiście, bo przecież zimno jest, dziewczyny, jak nie wiem. Jest po prostu piękna sama w sobie, bez niczego jak leży. Nic jej nie trzeba. Nic. Spróbuję ją jeszcze zmniejszyć, ale chyba już się nie da. Musiałabym podnieść telefon. Także zapraszam <clears throat> Was do zrobienia sobie tej pięknej serwety. Oczywiście możecie ją zrobić kordonkiem, jaki uważacie. Grubszym, cieniutkim, w zależności od tego, jaki macie duży koszyk, jak chcecie na koszyczek. Możecie sobie zmierzyć średnicę. No i potem będziecie robić oczywiście Ja lubię, jak jest serweta większa na koszyku. Lubię, jak tak fajnie i lubię ją usztywnić. Wtedy pięknie wygląda i mi nie ucieka. Nie znowu aż tak twardo, ale tak pięknie wygląda, elegancko. Dziękuję Wam za spędzony czas. Pozdrawiam Was przy tym chłodnym dniu dzisiejszym. Subskrybujcie, dziękuję, piszcie serweta 1, serweta 2, bo tamta jest też piękna w liście, a ta kwadratowa, kwiatowo-liściasta też jest piękna. Także zapraszam, piszcie dziewczyny, piszcie, piszcie. Lubię, jak piszecie, bardzo mi miło jest. Także dziękuję Wam, trzymajcie się, pa, pa.